Jest najcenniejszym darem, jaki ludzie i orkowie otrzymali od bogów. Może leczyć rany lub siać zniszczenie, w zależności od intencji tego, kto się nią posługuje. Magia, czyli najpotężniejszy z żywiołów w uniwersum Gothic, skrywa wiele tajemnic, a ci, którzy je odkryją, mogą wpływać na losy świata. Jedni chcieli go ratować, a drudzy pogrążyć w wiecznej ciemności. Czy da się stworzyć listę 15 najlepszych magów z trylogii? Biorąc pod uwagę samą tylko zdolność do rzucania zaklęć, byłoby raczej trudno. Dlatego w tym materiale biorę również pod uwagę umiejętności dodatkowe, takie jak alchemia czy pradawna wiedza, a także dokonania poszczególnych postaci. Jak zwykle przypominam, że to moja subiektywna lista i równie dobrze mogłaby ona wyglądać zupełnie inaczej. Niezależnie od tego, czy zgadzacie się z werdyktem, zapraszam na kilkadziesiąt minut klimatycznych, lorowych rozważań. Na miejscu 15 renegat i zdrajca korony, czyli Corristo, przywódca magów ognia ze starego obozu.
Nasza magia jest darem niebios. Jesteśmy kapłanami, nauczycielami i sędziami jednocześnie.
Niewiele dobrego można powiedzieć o sługach Innosa z kolonii karnej. W końcu pomogli pospolitym przestępcom umocnić swoją władzę w królewskim zamku, a wszystko, aby zachować uprzywilejowaną pozycję i wpływy. Duchowi przewodnicy królestwa, reprezentanci Innosa i doradcy samego króla zaakceptowali pucz więźniów i poszli z nimi na współpracę, stając się w moim mniemaniu takimi samymi przestępcami.
Pomagając Gomezowi w objęciu władzy, Corristo i inni sami kopali sobie grób.
Po tym jak Xardas opuścił krąg ognia, potrzebny był ktoś, kto przejmie dowodzenie i będzie autorytetem dla pozostałych magów. Tym kimś był właśnie stary Corristo, jedyna osoba w zamku godna tego, by nosić szatę arcymaga. Corristo może zostać naszym nauczycielem, jeśli przystąpimy wcześniej do starego obozu, a z zawartych w grze dialogów dowiadujemy się, że opanował on 4 kręgi magii.
Nauczyłem cię wszystkiego, co sam potrafię.
Corristo dysponował rozległą wiedzą na temat magicznych rytuałów i zaklęć niestandardowych. To właśnie od magów ognia Cor Kalom kupił księgę traktującą o wykorzystaniu mocy kamieni ogniskujących, bez której nie odbyłby się rytuał przyzwania śniącego. To pokazuje, jak duża przepaść w magicznym wykształceniu była między ambitnymi samoukami z bagien, a magami, którzy przez lata studiowali pradawne zapiski w swych bibliotekach.
Cała wiedza zgromadzona przez wszystkie świątynie w tym królestwie stoi przed tobą otworem.
Kto jak kto, ale sędziwy Corristo miał całe dekady, aby się z nimi zapoznać. 15. miejsce to chyba jednak szczyt jego możliwości, ze względu na to, że nie zdołał w tym czasie opanować piątego kręgu magii. Nie zdołał też odkupić swoich win z czasów Wielkiego Buntu, bo ludzie Gomeza zabili jego i innych magów, nim zdążyli ostrzec nowy obóz przed atakiem na wolną kopalnię.
Brać go, chłopcy! Posiekać go!
Oni Nie żyją. Wszyscy zginęli. Nie mogłem im pomóc.
Każdy mag wstępujący do kręgu ognia składa uroczystą przysięgę, że jego wiedza i czyny do końca życia będą stanowić jedność z płomieniem. Trudno rozszyfrować, co to dokładnie oznacza i czy sojusz z Gomezem nie był przypadkiem pogwałceniem tej przysięgi. Cóż, Corristo nigdy nam już tego nie wytłumaczy.
Dopóki me ciało nie powróci do królestwa Beliara, gdy płomień mego życia wygaśnie.
Są takie sytuacje, gdy uczeń przerasta mistrza i tak było w przypadku Miltena, który pobierał nauki u Corristo. Pod pewnym względem jest on bardzo podobny do Bezimiennego. Trafił do kolonii w młodym wieku, bez bryłki rudy przy duszy i bardzo szybko awansował w obozowej hierarchii.
Corristo wybrał mnie, bo oddałem szczególne usługi potężnym magnatom.
Mimo wszystko Miltena trudno było sklasyfikować. Jestem tu bardziej pod wrażeniem jego potencjału i tempa zdobywania wiedzy niż umiejętności ofensywnych. Milten znał się co nieco na alchemii, chociaż trudno oszacować jego stopień zaawansowania.
Chwilowo bawię się w alchemika.
Docelowo miał też sprawdzać czystość magicznej rudy w zamku Paladynów. Na dworze Irdorath może nauczyć Bezimiennego tworzenia run szóstego kręgu.
Nie jest to moja specjalność, ale jakoś sobie poradzimy.
Dla porównania Parlan z klasztoru Innosa w Khorinis zna tylko 3 kręgi magii, a jest od Miltena o wiele starszy.
Przekazałem ci już wiedzę z zakresu wszystkich kręgów, jakie znam.
Po upadku magii runicznej Milten wyruszył w podróż po świecie, aby uczyć się prastarych zaklęć. Jak dowiadujemy się z zakończenia gry, z biegiem lat stał się najmądrzejszym z magów ognia i głównie dlatego znalazł się na tej liście.
Zastanawiałem się nad założeniem własnej akademii, w której nauczałbym naszej wiary.
Na miejscu 13 guru z obozu na bagnie Cor Kalom. Nie bez powodu magowie starannie selekcjonują kandydatów na swoich uczniów. Gdyby ktoś niepowołany poznał arkana magicznych sztuk, mogłoby to wywołać poważne konsekwencje dla całego świata. Kimś takim był właśnie Cor Kalom.
Wszyscy niewierni zapłacą słoną cenę.
Kalom, tak jak inni guru z bractwa, był magicznym samoukiem. Swoją wiedzę czerpał z wizji zesłanych przez śniącego, potężnego demona z wymiaru Beliara. Wyuczone w ten sposób zaklęcia znacznie różniły się od tych stosowanych w kręgach wody i ognia. Jako arcyguru Kalom potrafił poruszać przedmioty siłą woli, a także wpływać na ludzkie umysły.
To jeden z najpotężniejszych ludzi w całym bractwie. Posiadł wiele tajemnic magii i potrafi kontrolować ludzkie myśli.
Można jednak zaryzykować, że w typowych zaklęciach ofensywnych nie był tak dobry jak magowie ognia i wody. Każdy guru nosi przy sobie broń białą, tak jakby nie byli do końca pewni swoich zdolności. Nawet podczas ostatecznego starcia Kalom posługuje się runą pirokinezy, czyli czaru trzeciego kręgu. Wyjątkowo skromnie jak na arcyguru. Nie wiadomo, czy znał wyższe kręgi magii, ale można założyć, że był wtajemniczony co najmniej w krąg czwarty, bo tylu możemy nauczyć się grając jako członek Bractwa Śniącego.
Jednak to nie ze względu na zdolności ofensywne Cor Kalom znalazł się na liście. Był bardzo utalentowanym alchemikiem, który opracował napoje wzmacniające duchową siłę. To on przeprowadził cały szereg przygotowań do przyzwania śniącego. Ostatecznie znalazł nawet drogę do podziemnej świątyni, gdzie arcykapłan przekazał mu część swojej mocy. I to był właśnie szczyt jego rozwoju, którym nie nacieszył się zbyt długo. Kalom został zabity tuż przed wykonaniem swojego wielkiego planu.
Świat doświadczy wkrótce przebudzenia wielkiego Odkupiciela i nikt nie jest w stanie temu zapobiec.
Nawet bez wiedzy z klasztornych bibliotek Kalom stanowiłby wyzwanie dla każdego maga. Dzięki cząstce mocy arcykapłana zyskał olbrzymią odporność na zwykłe i magiczne obrażenia, co widać w jego statystykach. Żadna inna postać w Gothicu 1 nie ma tak dużej ochrony przed czarami. Tylko zaklęcia piątego, szóstego i najpotężniejsze czary czwartego kręgu magii dałyby jakąkolwiek szansę na wygraną. Receptury, które tworzył Cor Kalom, były marzeniem kupców ze starego obozu. Szkoda, że nie wykorzystał swojego talentu w inny sposób i na zawsze będzie już spoczywał w orkowej świątyni. Na miejscu 12 Serpentes, członek Wysokiej Rady na wyspie Khorinis. Trudno zebrać konkrety na jego temat. Ile on tak naprawdę potrafił, tego nie wie nikt. Zakładamy jednak, że posługuje się magią szóstego kręgu jako jeden z trzech najpotężniejszych magów ognia w klasztorze. Nie jest to do końca takie oczywiste, bo szatę arcymaga zakładali już Corristo i Bezimienny, którym daleko było wówczas do takiego poziomu. Serpentes zasłużył na wyróżnienie ze względu na próbę ognia, którą ukończył wiele lat temu i do przybycia Bezimiennego był jedynym człowiekiem, któremu się to udało.
Naprawdę nie powinieneś podejmować się tej próby. Twój duch jest słaby.
Chociaż jest narcystyczny i mściwy, to jedno jest pewne – Innos nad nim czuwał. Po zniszczeniu energii runicznej wielu magów podjęło desperackie próby przywrócenia choćby cząstki swojej dawnej mocy. Jednym wyszło to lepiej, innym gorzej. Ułatwione zadanie mieli jednak w tej kwestii magowie wody, którzy całe swoje życie badali historię pradawnych kultur. Był wśród nich Merdarion, ekspert w dziedzinie magii wody i teleportacji. W pierwszej części gry nie ma praktycznie żadnego wpływu na losy głównego bohatera. W drugiej natomiast bada starożytny portal do nieznanej części wyspy i instruuje Bezimiennego, jak uruchomić pomniejsze kamienie teleportacyjne.
Choć nie są aktywne, to drzemie w nich uśpiona energia.
Merdarion osiągnął wysoki poziom duchowej energii, pomaga nam w zwiększeniu ilości punktów many. Po przybyciu na kontynent opanował magię przywołań, przemiany, kontrolę umysłu zwierząt i zaklęcia ofensywne. Każdej z tych umiejętności może nauczyć Bezimiennego bez udziału boskich kapliczek. Jego wiedza musi być ogromna, bo dla porównania Myxir nie nauczy nas żadnego zaklęcia, a Nefarius tylko jednego i to jeśli sami pomożemy mu je wcześniej opanować.
Nieco wyżej uplasował się Riordian. W odróżnieniu od swojego poprzednika znacząco przyczynił się do sukcesów Bezimiennego w kolonii karnej.
Cały nasz obóz, ach co ja mówię, cała kolonia powinna ci być dozgonnie wdzięczna.
Warzył silne eliksiry, które na stałe zwiększały jego statystyki.
Proszę, weź to. Znajdziesz tu najróżniejsze wywary.
Swoją wiedzą alchemiczną dzieli się w drugiej części gry. Jest też ekspertem w trenowaniu ogników, istot czerpiących energię z magicznej rudy, które specjalizują się w szukaniu użytecznych przedmiotów.
Przez długi czas zajmowałem się tym rodzajem magii.
W Gothicu 3 wiedza Riordiana również jest imponująca. Może przeszkolić Bezimiennego w tym samym zakresie co Merdarion. O kronikach Myrtany nie chciałbym w tym materiale wspominać, ponieważ wolę skupić się tylko na kanonicznych grach. Do premiery Gothica 3 można było sądzić, że Pyrokar jest najpotężniejszym magiem ognia w królestwie. W Vengardzie spotykamy jednak kogoś, kto podważa tę teorię. Ten ktoś to dziewiąty mag na naszej liście, czyli Karypto, który sam o sobie mówi tak.
Jestem Karypto, najwyższy rangą mag ognia w tym świecie.
To mocne słowa, ale może być w nich ziarno prawdy. Karypto brał udział w tworzeniu magicznej bariery nad stolicą, a to bardzo wymagające zaklęcie. Na królewskim dworze nie rezydowałby raczej pierwszy lepszy mag. Za czasów świetności magii runicznej prawdopodobnie posługiwał się czarami w stopniu mistrzowskim. Z dawnej chwały nie zostało jednak wiele.
Przykro mi, ale nie wiem zbyt wiele na ten temat. Za długo tu siedzę.
Karypto jest trudną postacią do oceny. Wiele kwestii musi tu pozostać w sferze domysłów. Podczas magicznego treningu może nam przekazać całą wiedzę magów ognia. W praktyce oznacza to zwiększenie obrażeń zadawanych czarami. Odblokowanie tej umiejętności jest możliwe tylko u najwybitniejszych magów, którym Karypto, choć dawno temu, to jednak był. Teraz znów wracamy do wyznawców śniącego. Niektórym z nich udało się przetrwać upadek bariery, choć pewnie byłoby dla nich lepiej, aby zginęli. Resztę swojego życia spędzili jako bezwolne narzędzia w rękach zła. Na ósmym miejscu umieściłem jednego z nich. Mowa o czarnym magu z dworu Irdorath. W odróżnieniu od tak zwanych poszukiwaczy, czarny mag nie kryje swojego oblicza pod maską. Trudno jednak stwierdzić, czy zostało w nim cokolwiek z ludzkiej natury, zwłaszcza jeśli spojrzymy na budzące trwogę czerwone oczy.
Mój mistrz i pan napełnia mnie boską mocą.
Chyba nie są to tylko puste słowa, bo czarny mag stosuje ataki mentalne, których nie doświadczymy ze strony magów ognia czy wody. Taki atak zabierze nam dokładnie połowę punktów trafień, zakładając, że nie mamy żadnej dodatkowej ochrony przed magią.
Dość tych bredni.
Teraz nadejdzie twój koniec. Twoje oczy zakryje ciemność, a twa dusza zniknie w zaświatach.
Bez amuletu przyzwania dusz będzie mi trochę trudno.
Jakby tego było mało, czarny mag używa potężnego zaklęcia piątego kręgu, czyli krzyku umarłych. Jest to magiczna, samonaprowadzająca czaszka, która zadaje 666 punktów obrażeń. Wystarczająco dużo, by powalić trolla. Zaklęcie zużywa cały pasek many, ale przywódca poszukiwaczy może używać go bez przerwy, co tylko potwierdza jego potęgę. W walce byłby arcytrudnym przeciwnikiem dla każdego maga. Bez wątpienia posiada też sporą wiedzę, którą dwór Irdorath skrywał przez lata. To wszystko nie wystarczyło jednak, aby wygrać ostateczną walkę z Bezimiennym. Na miejscu siódmym ktoś, kto nie korzystał z dopingu w formie boskiej mocy, a jednak niewielu magów mogłoby się z nim równać. W końcu przeorem klasztoru Innosa nie zostaje się przypadkiem. Mowa o Pyrokarze, najwyższym w hierarchii magów ognia w Khorinis. Arcymag nigdy nie zaprezentował nam swoich możliwości, ale można przypuszczać, że są one ogromne, bo Pyrokar to mistrz szóstego kręgu. Jako jeden z nielicznych ma dostęp do biblioteki w klasztornej piwnicy. Można tylko zgadywać, jaka wiedza się tam kryje. Alchemiczne receptury, opisy dawno zapomnianych rytuałów, zaklęcia i inne skarby magicznego piśmiennictwa, które nigdy nie powinny trafić w niepowołane ręce. Uzdrowiciele leczą rany, ale tylko u Pyrokara można znaleźć lekarstwo na chorą duszę. Potrafi leczyć ludzi z opętania za pomocą potężnych i drogich mikstur. Niestety przywódca Wysokiej Rady ma też mnóstwo wad. Jest krótkowzroczny i dumny.
Musisz zaufać Xardasowi.
Ja nic nie muszę, zrozumiano? Skąd mam wiedzieć, że xardas nie zwróci się nagle przeciw nam? Nie, nie zrobię tego.
Przez swój egoizm Pyrokar mógł zaprzepaścić szansę na naprawę oka Innosa. Utrudniał też bezimiennemu skompletowanie załogi, bo nie chciał, aby Jorgen opuścił mury klasztoru przed uregulowaniem długu.
Pyrokar ma się za tak potężnego i niezwyciężonego, że często zachowuje się wręcz nieodpowiedzialnie.
Pyrokara w Gothicu 3 nie zobaczyliśmy. Jego los owiany jest tajemnicą. Nie wiemy, czy i w jakim stopniu posługiwałby się prastarą magią. Siódme miejsce dla wielu będzie kontrowersyjne, ale poza mistrzostwem w magii ofensywnej naprawdę nie widzę powodów, aby Pyrokar miał być wyżej.
Ale to niemożliwe!
Na miejscu szóstym Altus, arcymag ognia z Nordmaru. Podobnie jak Pyrokar zarządza świątynią Innosa i przez lata czerpał wiedzę z jej ogromnych książkowych zbiorów, jeszcze większych niż te, które widzieliśmy w Khorinis.
Nasza biblioteka zawiera niewyobrażalne skarby.
Altus jest ostatnim magiem ognia w tym zestawieniu. Swoją pozycję na liście zawdzięcza mistrzowskiemu posługiwaniu się prastarą magią. Po tym jak Xardas zniszczył energię runiczną, Altus był prawdopodobnie jednym z niewielu magów, którzy nie odczuli negatywnych skutków tej zbrodni.
Wciąż jestem mistrzem prawdziwej magii.
Wszystko dzięki starożytnej wiedzy, którą skrywa klasztorna biblioteka. Altus wykazywał zainteresowanie tą dziedziną magii na długo przed zniszczeniem run, co pozwoliło mu znacznie lepiej odnaleźć się w tych trudnych dla wyznawców Innosa czasach. Prawdopodobnie to właśnie arcymag z Nordmaru obmyślił plan przywrócenia magii 12 paladynom, na co wskazują liczne dialogi.
Istnieje 12 pucharów rozrzuconych po całej krainie. Znajdź je i zabierz do Nordmaru, odkupicielu.
Chociaż postać Altusa nie jest zbyt rozbudowana fabularnie, to twórcy dają nam do zrozumienia, że jest potężnym magiem. Mam wrażenie, że swoją wiedzą przewyższa Pyrokara. Od razu poznaje, że bezimienny jest wybrańcem Innosa, nie potrzebuje prób ani dowodów, aby to przyznać.
Te włosy, ten nos, to naprawdę ty.
Bez problemu zezwala mu też na wejście do biblioteki, bo rozumie, że od jego misji zależy los świata. Altus jest też całkiem niezłym alchemikiem. Nadszedł czas, aby wyłonić 5 najlepszych magów w uniwersum Gothic. Zacznę od Saturasa, najwyższego w hierarchii arcymaga wody, który całe swoje życie poświęcił na utrzymywanie boskiej równowagi we wszechświecie. Oprócz głodu magicznej wiedzy, Saturas czuje też potrzebę odkrywania tajemnic pradawnych cywilizacji.
Te inskrypcje i freski wskazują na bardzo starą cywilizację.
Wymarłe ludy Warantu i Jarkendaru nie mają przed nim tajemnic. Był jednym z dwóch ludzi pod magiczną barierą, którzy opanowali zaklęcia piątego kręgu.
Opanowałeś już umiejętności z piątego kręgu magii. Nauczyłem cię wszystkiego, co sam wiem. Zaklęcia, których się teraz nauczysz, mają niszczycielską siłę.
Po upadku magicznej bariery prawdopodobnie opanował również zaklęcia kręgu szóstego, ale to już tylko domysły, bo po nauki odsyła bezimiennego do magów ognia.
To zadanie nie należy już do mnie. Jesteś magiem ognia. Co powie na to Pyrokar?
Pod pewnymi względami Saturas jest nawet podobny do Pyrokara. Obaj przekonani o słuszności swoich racji, obaj nieznoszący sprzeciwu.
No nie. Kto dał ci prawo oceniać nas i nasze intencje?
Podobnie jak Pyrokar, Saturas też popełniał błędy. Jego plan wysadzenia magicznej bariery był z góry skazany na niepowodzenie, a jego lekkomyślność doprowadziła do śmierci Lensa, członka wodnego kręgu, którego arcymag wysłał na przeszpiegi do obozu bandytów. Pomijając jednak cechy charakteru, Saturas to bardzo niebezpieczny mag. Lata spędzone na zgłębianiu prastarej wiedzy pozwoliły mu łatwo przestawić się na rzucanie zaklęć bez pomocy run. Zna się na czarach z gatunku przemiany, przyzwania, kontroli zwierząt oraz magii ofensywnej.
Swoją wiedzą dzieli się też z głównym bohaterem. Może mu również pokazać, jak wzmocnić wytrzymałość oraz życiową i duchową energię, nie wspominając już o zwiększeniu obrażeń zadawanych czarami. Sporo, ale za mało, aby wejść do top 4 tej listy.
Ty sukinsynu!
Nadeszła pora na miejsce czwarte. Gdyby do magicznej potęgi i wiedzy Pyrokara oraz Saturasa dorzucić jeszcze życiową mądrość, to wówczas otrzymalibyśmy maga takiego jak vatras. Już przy pierwszym spotkaniu na Placu Świątynnym okazuje się, że mamy do czynienia z wyjątkową postacią. Vatras potrafi bezbłędnie rozszyfrować intencje głównego bohatera i wyczuje każde jego kłamstwo.
Myślę, że coś przede mną ukrywasz.
Intuicja czy może magiczne zdolności? Tego się nie dowiemy. Pewne jest jednak, że przeczucie rzadko zawodzi Vatrasa. Już na początku drugiego rozdziału mag wody wyczuł rosnące zagrożenie ze strony sił ciemności i napisał o tym w liście do magów ognia. Drogi Izgarocie, wyczuwam coraz mocniej obecność nieznanej nam siły. Czy to możliwe, że sługi Beliara nadchodzą? Być może się mylę, sądzę jednak, że ojciec Pyrokar powinien wziąć sprawy w swoje ręce. Oby nasze modły zostały wysłuchane. Vatras to mistrz szóstego kręgu magii. Swoją wiedzę przekaże nam, jeśli zabierzemy go na wyprawę do dworu Irdorath. Wcześniej jednak dzięki jego interwencji udało się naprawić boski artefakt Oko Innosa.
Tylko rytuał odwrócenia odprawiony w słonecznym kręgu przeze mnie, Xardasa i Pyrokara może przywrócić oku dawną moc.
Przypomnę, że ani Pyrokar, ani xardas nie zaproponowali sposobu na przywrócenie mocy uszkodzonemu klejnotowi. Obaj odsyłają bezimiennego do Vatrasa z nadzieją, że ten wymyśli jakieś rozwiązanie. Tylko najwybitniejsi magowie mogli przeprowadzić taki rytuał, dlatego moc Vatrasa z pewnością nie odstawała wówczas od pozostałej dwójki. Magiczną energię arcymag wody wykorzystuje też do leczenia rannych podróżników.
Adanosie, pobłogosław to ciało, uwolnij je od ran i tchnij w nie nowe życie.
A to nie wszystko. Vatras jest uzdolnionym alchemikiem, przygotowuje lekarstwa dla Hildy, żony farmera Lobarta, a jeżeli zabierzemy go na dwór Irdorath, to przekaże nam również wiedzę, jak sporządzać silne mikstury, które trwale zwiększą nasze statystyki. Po upadku magii runicznej vatras sprawia wrażenie starego i niedołężnego. Złośliwi powiedzą też, że zmienił mu się kolor skóry. Mag wody dał się złapać asasynom, a jedyne, o czym myśli, to jeszcze jedna wędrówka z koczowniczym ludem, zanim przyjdzie mu pożegnać się z tym światem.
Jestem już stary.
Dawniej nikt by mnie nie uwięził.
Wciąż jest jednak mistrzem magii i może nauczyć nas równie wiele co Saturas, od którego zawsze wydawał się w jakiś sposób niezależny. Zbliżamy się do końca naszej listy i pora przedstawić trzech najpotężniejszych magów w uniwersum. Na najniższym stopniu podium umieściłem Zubena, przywódcę czarnych magów z Warantu.
To Zuben dysponuje mocą Beliara. To on jest wybrańcem.
Chociaż przez asasynów jest nazywany najwyższym w hierarchii magiem, to do walki woli używać broni białej.
Zuben to nasz wielki przywódca. Jest bardzo stary i posiada moc Beliara.
Przed akcją gry był gladiatorem i to na tyle dobrym, że orkowie zwrócili mu wolność. Zdolności magiczne zyskał prawdopodobnie wtedy, gdy odnalazł kostur wiecznego wędrowca. Od starożytnej broni bije dziwny blask, wskazujący na jej właściwości magiczne. Moc Zubena opiera się jednak głównie na łasce samego Beliara, który uczynił go swym wybrańcem.
Beliar użycza ci mocy, byś niszczył jego wrogów.
Mieszkańcy pustyni drżą przed jego gniewem i płacą spore daniny. Jako wybraniec i najwyższy z czarnych magów, Zuben musi znać wszystkie arkana mrocznych zaklęć. Dysponuje zatem niewyobrażalną siłą. Czary pochodzące od mrocznego boga opierają się na kontroli ludzkich umysłów i przyzywaniu rozmaitych potworności z obcych wymiarów. Mistrzowie magii Beliara potrafią też sprowadzić na swój cel błyskawice lub wywołać śmiertelne choroby.
Niewielu ludzi pozostaje w służbie Beliara, ale są oni niezwykle potężni.
Czy cała ta potęga była jednak warta świeczki? Chyba nie, zważywszy na to, że sam Beliar nie przywiązuje się do swoich wyznawców i skazuje ich na śmierć, gdy tylko przestają być mu potrzebni.
Zuben służył mi już dość długo. Jego rządy muszą się zakończyć.
Na miejscu drugim jedyny na tej liście mag, który nie jest człowiekiem. Właściwie jest to szaman, Grasz Varag Aruszat, jeden z pięciu, którzy przyzwali do tego świata demona znanego później jako śniący. Sprowadzanie z wymiaru Beliara pomniejszych istot to jedno, ale przywołanie najpotężniejszej istoty w trylogii to już wyższa szkoła jazdy, nawet przy sprzyjającym układzie gwiazd i z pomocą czterech innych szamanów.
Nikt nie może zakłócić snu mego pana.
1000 lat temu Aruszat musiał być duchowym przywódcą swojego plemienia. Po odprawieniu największego rytuału w historii, śniący wyrwał mu serce i uczynił nieumarłym sługą. To wtedy szaman zyskał swą niewyobrażalną potęgę, którą zaprezentował dopiero wiele stuleci później.
Teraz zginiesz.
Przez cały ten czas pilnował ostatniej bramy wiodącej do leża śniącego.
Musisz tutaj zawrócić.
Wielki szaman lub arcykapłan, bo tak można tłumaczyć jego przydomek, jest niemal nieśmiertelny i nie mam tu na myśli jego wieku. Dzięki demonicznej energii żadna broń nie mogła zrobić mu krzywdy, chociaż w ogóle nie nosił pancerza.
Cholera, nie zadaje mu nawet najmniejszych obrażeń.
Żaden z wymienionych wcześniej magów nie miałby z nim szans. Aruszat ma 100 punktów ochrony przed magią, czyli według mechanik Gothica 1 nie istnieje czar, który mógłby go zranić, poza jednym wyjątkiem, o którym za chwilę. Z nadludzkiej, czy może raczej nadorczej siły kapłana skorzystali też opętani członkowie Bractwa Śniącego.
Nie próbuj mnie atakować! Arcykapłan przekazał część swojej mocy mistrzowi Kalomowi i nam. Jesteśmy nieśmiertelni.
To dzięki Aruszatowi Kalom był tak bardzo odporny na zaklęcia ofensywne. Niewykluczone, że rozdzielenie mocy pomiędzy wielu mieszkańców bagien znacznie osłabiło arcykapłana. W statystykach ma 1000 punktów odporności na każdą broń konwencjonalną. Dlaczego zatem ochrona przed magią wynosi 100 punktów? Arcykapłan rozdzielił energię pomiędzy nowych sojuszników. Zostawił sobie tylko tyle, aby być odpornym na wszystkie zaklęcia runiczne znane w kręgach wody i ognia. Nie spodziewał się, że ktoś zdoła użyć pradawnej runy zawartej w Urizielu, starożytnym mieczu pogrzebanym w podziemnej świątyni.
Masz ze sobą potężny oręż. Powstrzymam cię!
Jej mocy starczyło w sam raz na tyle, aby zakończyć ponad 1000-letni żywot największego orkowego szamana w dziejach. Nie pomogła mu nawet runa tchnienia śmierci. Miejsce pierwsze było znane wszystkim od samego początku, no bo jakże mogłoby być inaczej? Najpotężniejszym magiem, jakiego widział świat Gothic, jest xardas.
Xardas! Ciągle ten xardas! Czy nigdy się od niego nie uwolnię? Gorzej już chyba być nie mogło.
Był niegdyś najwyższym z magów ognia. Jeszcze przed utworzeniem magicznej bariery prowadził sekretne badania nad magią Beliara w podziemiach klasztoru na wyspie khorinis. Odrzucił moralne kodeksy kręgów wody i ognia, co pozwoliło mu zdobyć ogromną wiedzę i potęgę.
Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
Już w czasach kolonii karnej obmyślił plan pozbycia się bogów z tego świata. Tylko on znał wówczas tajniki szóstego kręgu magii, a poza tym tworzył potężne zaklęcia niestandardowe, takie jak to, które ponownie naładowało Uriziel.
Weź formułę i przywróć Uriziel do jego dawnej świetności. Będzie ci wkrótce potrzebny.
W Górniczej Dolinie Xardasowi objawił się Beliar, który zaproponował mu zostanie swym kolejnym wybrańcem.
Udałem, że przyjmuję jego ofertę. Zesłaną mi przez Beliara wiedzę wykorzystałem jednak przeciwko niemu.
Być może Bóg Ciemności przeczuwał, że zbliża się klęska śniącego, a xardas miał znaleźć się w świątyni, aby zabezpieczyć jego moc.
Nekromanta teleportował się do leża demona bez pomocy run, co zasługuje na szczególne wyróżnienie.
Wykorzystałem całą swoją moc, żeby się tu dostać.
Chociaż potęga śniącego go uśpiła, to zdołał też uciec z zawalonej świątyni. Jakiś czas później teleportował stamtąd również Bezimiennego. Prawdopodobnie Xardas już wtedy był mistrzem prastarej magii i dlatego bez wahania zniszczył magię runiczną, aby osłabić wpływ bogów na losy ludzkości. Sztuczki z teleportacją Xardas użył ponownie, by dostać się na dwór Irdorath i tam wchłonąć moc smoka ożywieńca.
Xardas jest słaby. Nie stanowi dla mnie żadnego zagrożenia.
Jeżeli wcześniej inni magowie mogli z nim rywalizować, tak teraz na zawsze znalazł się poza ich zasięgiem.
Nawet tutaj odczuwam jego moc, mimo że jest tak daleko.
Przyjmując zakończenie Adanosa jako kanoniczne, to Xardas zdołał oszukać Beliara we własnej osobie i zakończyć wojnę bogów, przy czym narobił sobie naprawdę wielu wrogów.
Zdradził zakon ognia, a to niewybaczalne.
Zdradził nas! Zniszczył magię runiczną.
Nie zaufam temu nekromancie, niezależnie od tego, jak bardzo jest nam potrzebny.
Pozostali magowie również krzywo patrzyli na niego i jego plugawe badania.
Nekromanta nie dbał o to, co myślała o nim reszta świata. Liczyło się tylko zrealizowanie planu, który on sam uważał za słuszny. A czy rzeczywiście taki był, o tym każdy gracz może zdecydować sam, wybierając jedno z trzech zakończeń Gothica 3. Jedno jest pewne, z Xardasem nikt nie mógł się mierzyć, ani pod względem wiedzy, ani nawet magicznych zdolności. Dotarliśmy już do końca naszej listy. Pamiętajcie, że to moje subiektywne zestawienie i każde inne spojrzenie na tę kwestię jest równie dobre. W końcu ilu graczy, tyle opinii. Ode mnie dzisiaj to tyle. Do zobaczenia przy kolejnym filmie.